Jeśli nikt nie ma nic przeciwko, możemy zaczynać.
Zapraszam na taras. Niebawem Herold ogłosi rozpoczęcie turnieju.
Zaczynamy turniej. W pierwszej rundzie Agneta Skold zagra przeciw Erykowi Van Wrogowi, a Geralt z Rivii przeciw Hamalowi Ogn Dangbalowi.
Chodźmy do stolika.
Życzysz sobie podbić stawkę?
Co masz na myśli?
Jestem kolekcjonerem broni i interesuje mnie twój srebrny miecz. Jeżeli wygram, wezmę go, a jeśli przegram, dam ci swój, równie cenny. To znaczy, widzę, że nie masz przy sobie żadnego miecza, ale jesteś wiedźminem, więc gdzieś go pewnie ukryłeś.
Mój miecz to moja sprawa. A do gry w gwinta wystarczą karty.
No, skoro tak uważasz.
Cieszę się, że przyszedłem tu bez miecza. Pokusa, żeby zagrać o dodatkową stawkę, mogłaby być silniejsza ode mnie.
Cóż, ja jestem trochę rozczarowany z tego samego powodu.